Nie przykręciłeś.
Co?
Nie przykręciłeś.
Nie, przykręciłem, tylko popsikałem smarowidłem, żeby ładnie się złapało, nie na sucho.
A.
Eee, to jest tak. Co ja teraz zrobiłem? Naciskałem hamulec i na hamulcu jechałem. Dusiłem go na hamulcu i ham... Było widać, jak hamowałem?
Nie.
No aha, bo to, no ale ściągało mnie lewo, prawo, jak do tyłu jechałem, wiesz? Eee, no tłumik, no to tak, nie? Tu jest tak. Tu jest tak. No wiadomo, że tego kabla nie będzie, tak? No. No tak to wygląda z mojego ee, punktu widzenia. Tak jest to zrobione. A jak to Wojtek z zewnątrz?
Fajnie.
Fajnie?
No.
Ale powiem szczerze, no ma to piernięcie. Naprawdę. Ma to piernięcie, nawet mi nie gadaj. No właśnie, jest gorące czy nie? Pokaż. Eee, tam troszkę. To się tutaj jeszcze trochę, tu się blachę zrobi.
No, trochę.
Taką osłonową zrobię, przykręcę. Będzie. Nie, no ma to sens, ja pierdzielę. A turbina, pokażę zaraz, yy, siądziesz. No bo nie będę miał... Yy... No dobra, siądę, pokażę, jak turbinka ładuje, nie? Na hamulcu. Filtr będzie tutaj. Tu będzie filtr. Mieści się, także będzie tam.
A dudni tak, bo nie ma jeszcze wydechu zasłoniętego. A nie chcę za mocno jeździć, bo zaraz mi rzuci e, błotem do tego. Zaraz wciągnie jakieś błoto albo co, wiesz? No strasznie cicho chodzi, ja nic nie słyszę z kabiny. Oprócz jakby to nie dudniło, no to zrobiłem go za cichego po prostu. Dobra, jeden się przejadę, czekaj. Czekaj. Bo tu było zaglądane. Weź to popraw tutaj. Sprzęgiełko normalnie elegancko. Do tyłu. Aha.
No, cichutko tu.
Jakoś cicho, nie?
No.
Nie masz takiego, patrz. Tamten, jak chodziło, wszystko było, nie?
No.
Jakby to nie dudniało, to
No tak.
tak on, wolne obroty, nie? Turbinka tutaj, nie? Ta, doładowanie. Przygazowanie, wiadomo. A teraz daję do tyłu. Trzeba, ham trzeba hamulec jeszcze wyregulować. Teraz jadę na hamulec. Wolne obroty, nie? Ham ciśnij. A, musimy zwiększyć. Trzymaj telefon. Jeszcze muszę powietrze dopracować. Dobra, rośnie. Znaczy się nie założyłem jeszcze regulatora ciśnienia powietrza, wiadomo. Czekamy aż napompuje. Bo mi już uciekło. Olej. Cztery. Także ciśnij. Silnik, nie no powiem szczerze, silnik jest ja pierdzielę, masakra. Musimy hamulec wyregulować. Teraz duszę. Czekaj. Kurwa, do domu jadę. Na hamulcu ja. Kurde. Teraz do przodu na hamulcu.
Półtorej atmosfery napompował. Nie wiem jakie obroty, wiadomo. Ale ja się dowiem, bo mam miernik obrotów do wałków. Nakleja się plasterek taki i ten, sreberko i ten, i... Ale nie miałem do końca jeszcze, nie? Gazu jeszcze nie miałem do końca. Otwórz tam to okno. I trzymaj, wystaw to do końca i trzymaj telefon, tak wystaw, nie? To nie było. Dobra. Już kurwa smród hamulców jak skurwysyn. Ja pierdolę, mutera dałem. Mutera dałem. Przynajmniej się przetarły dobrze. No teraz...
Teraz będą hamować.
Teraz będą dobrze hamować, tak, bo były zardzewiałe. Teraz ruszymy z ten. Eee, ruszymy z jedynki, zobaczymy jak se radzi. Nawet ty, on... To jest jedynka... Jedynka ta, y, szosowa. I patrz jak on rusza, patrz. Patrz.
No, bez gazu.
Ty, a na tamtym to on się normalnie dusił.
No.
Normalnie on tak, na tamten jakby nie chciał ruszyć. Nic, nic, no nic. Patrz. Teraz jest jedynka terenowa. A teraz będziesz terenów. No nie, no to jest... Ja pierdź, jakiś kurwa szok. Nie no, ja jestem kurna zadowolony, ja pier... Ja się cieszę jak małe dziecko.
Ale teraz pojadę, teraz pojadę po tej. Bo... Kurwa, miałem nie jechać szybko po błocie. Ja pier...
To do tyłu.
Dobra. Jedynka szosowa, no rusza jak pierdzielę, normalnie w szoku jest, ty. Puściłem i on idzie. Do, teraz sprzęgło docieram. Dwójeczka. Dwójeczka, poszedł ładnie. Ale jedynka to mnie... Kurde, wszystko zaraz zajadę, tak będę próbował.
No.
Dobra, parkujemy. Ale ten gwizd jakiś fajny taki. Masz tamtej strony, daj? Jeszcze raz. Kurde, nie ma to jak człowieka cieszy kawał dobrej roboty. Ja pierdziel. No ja tak uważam, że trochę mi on za... No ale... Uważam, że tak trochę za cicho go zrobiłem. Tak jakoś tak cicho, no jakby tak ten to, to bym go w ogóle nie słyszał. A dymek jakiś czarny idzie?
Trochę idzie.
Czekaj, dam, dam mu teraz do końca gazu dam.
<laughs> Rura się przekrzywia.
Gdzie? Co, jak?
No w sensie to, no tak, ta od powietrza. O, widzisz.
A, no bo ładuje powietrze, no to wiesz.
Wiesz, jeszcze jest inna turbina do zamontowania, ale...
Będzie wylatywać rura wtedy.
Ale no, mam inną turbinę, mogę pokazać, ale nie wiem, no już bez jaj. Kurczę, czekaj, bo zaraz tam wjadę w coś, cholera. Popatrz na twoją lewą.
Po prostu.
I zobacz z tyłu, żebym tam se maski nie przycisnął. Jeszcze? Nie ma to jak uśmiech syna. <laughs> O Boże. Masakra. Czekaj, rozgrzany, gorący, zobaczymy jak pali. Pięknie, to ma być. No dobra, no zobaczymy, no. Jeszcze trzeba założyć obro... Dobra, to gaszę to. Jeszcze trzeba założyć obrotomierz. Ech. Obrotomierz, yy, a to, że tu syczy, to jest taki mój yy, ręczny zabór yy, ciśnienia powietrza. Olej gorący cały, ale to tutaj, no mnie to tak trochę tutaj to, to trzeba będzie chyba osłonić po prostu. Ale to nie jest gorące. Nie, no dobra. No a tutaj, czy to jest gorące? Czekaj, a to tak gorące. No i ajajajajaj. Piecze, Wojtek. Piecze, kurde Wojtek, ja za mało wjechałem. Ej, no jak ty to, co ty tu wymyśliłeś?
No to ty tak zajechałeś.
Ale to do tyłu miałem, ej.
A, bo to tutaj w lewo było się tutaj. To się było synek tutaj.
No właśnie. Mówiłem ci przecież.
Dobra, zaraz poprawimy. Bo sobie maskę skasuję. Eee, ja pierdzielę, normalnie nie wierzę. Kurde. I to jeździ. Hamulce gorące pewnie jak jasna. E, lekko, letnie ciepłe. Dobra. Czyli można było jeszcze pohamować. O kur... dobra. Lezie. Docierały się. Kończymy.
Turbinę pokaż. Tamtą.
Turbinę pokaż tamtą. Jest plan założenia, znaczy jest plan. Jak już będę jeździł, a już nic nie będę przy tym robił. Jest plan założenia turbiny takiej. O. To jest taka, o, to jest ta sama turbina, to jest dosłownie z Cumminsa, tylko ta co ma, jak widać, gruszkę od, która zawór spuszcza powietrze, wiadomo, nie? Że jak jest za dużo, ładuje, pompuje tutaj powietrze, no i otwiera tam przy półtorej. Taka turbina jest założona przy tym silniku dwieście pięćdziesiąt. Ale w związku z tym, że tutaj to jest po prostu... Ale to już nie, to ja muszę najpierw wszystko porobić, kurde, się nie będę teraz tym bawił, nie? Tu jest taka sama turbina, o. I ona tu jest, o. To jest dokładnie ta sama, no teraz światełka nie ma, dobra. Ona ma tu gruszkę, o. Pach. I to jest ta turbina. Tu jest ten silnik, ma dwieście pięćdziesiąt. Ale to nie o to chodzi, wiadomo, zawsze dawkę paliwa mogę podkręcić. To tutaj dawka paliwa, pach, śrubeczka poszła, ale nic nie ruszam, kurde, nic nie ruszam. Normalnie nic nie ruszam. Tu jest goręce jak tutaj, no to także tutaj to jest nawet dobrze, że to tak fajnie jest jak jest. Dobra, super. Mi się to podoba. Trzeba tylko jeszcze trochę cofnąć do tyłu i, i zarąbiście. Okej, kończę na razie. Albo nie, nie kończę, jeszcze coś chciałem powiedzieć. Wojtek, przynieś mi la... Jest latarka. To tak szybko opowiem. Wojtek, a to jak widać tutaj opowiem tu ciekawostkę, bo odsuwałem chłodnicę. Dobra, tak zrobię. Przedtem miałem chłodnicę schowaną aż tak o. Tak, tak była chłodnica tutaj. Wentylator był cały w środku.
O, od e, żeberek miałem dosłownie trzy, dwa i pół dokładnie centymetra miałem. Myślałem, a przysunę bliziutko, będzie fajnie, super, zajebiście. Gówno prawda. Taka była prawda, że jak pierwszy raz go odpaliłem, to zero wiatru szło. Yy, długo mnie to męczyło, co się dzieje, dlaczego. Aż w końcu tak, yy, w klasie... Idź go Wojtek, zgaś małego. Aż w końcu w klasie popatrzyłem, jak jest w kombajnie i okazuje się, że musi być jak najdalej. Na połowie łopat, na połowie łopat przynajmniej tunel musi być wyciągnięty, bo powietrze w środku mieszało, w środku tunelu mieszało to powietrze, rzucały, biły, gdzieś robiły podciśnienie i nie ciągnęło w ogóle przez, z drugiej strony przez chłodnicę. W ogóle nie ciągnęło. A teraz patrzcie na ciekawostkę. Mam taki wentylator i spójrzcie na to. To jest wentylator, większy od tamtego. Z kołnierzem, odlanym. Zobaczcie. Żeby nie było... Kurwa, na okulary system. No ja pier... Żeby nie było, że tam coś wymyślam. To jest potężny wentylator. To jest się kołnierz razem do tego odlany wszystko trzyma. I zobaczcie, jak konstruktorzy to przemyśleli. Dlaczego jest odsunięte? No bo robili różne sprawdziany w tunelach aerodynamicznych i tak dalej pewnie. No i tak, tak po prostu po, pewnie pokazywały badania, że tak ma być wysunięta ta łopata, żeby część powietrza po prostu wyrzucać, gdy zasysa. To, to, że łopata jest ukośna, to niewiele znaczy. To nie jest wyznacznik tego, że będzie super zajebiście. Nie robi jakiegoś podciśnienia i koniec. No tak to jest budowane, widać, o. No i ciekawostka, pójdziemy do klasa, pokażę jak jest. W kombajnie jest tak samo, w kombajnie jest jeszcze większy wentylator. Jest dziesięć centymetrów odsunięty i też wystaje. <clears throat> No tego jeszcze nie robię, bo ważniejszy jest kirowiec. Patrz ta, patrz ta i podziwiaj ta, o. Trzymam telefon tak o. I nic nie wymyślam, nie? Jest odsunięte, jest odsunięte. Jest na połowie tunelu, jest na połowie tunelu. Czy to w lewo, czy to w prawo, nie ma znaczenia. Jest grubo po... Połowa łopat, no ja nie wiem, czy nawet większa, ale już niech będzie połowa łopat wystaje normalnie spoza tunelu. A tam jest tak daleko, że... A tam jest tak daleko, że coś strasznego. Czekaj, czekaj, światło jest. Tam normalnie rękę wsadzam. I wszyscy ci, co tam gdzieś to przerabiają i chłodnice są blisko wentylatora, to wtedy nie ciągnie. Krzysiek Mazur też ma, ma problem. Mówi, że tam mu słabo chłodzi, nie chłodzi i tak dalej. I się okazuje, że to tam też jest blisko i stawiam, stawiam skrzynkę wódki, że jakby odsunął, chłodnica jest za blisko, po prostu za blisko Wentylatora. <clears throat> Po prostu jest, no tak, fizyki nie oszukasz, matematyki nie oszukasz. Tak musi być. I Krzychu mówi, sprawdzał i rzeczywiście u niego jest bardzo blisko, no i podobna sytuacja. I też jest schowane wszystko do środka i podobna sytuacja, no tak mówił. Ja osobiście tego nie widziałem, ale tak właśnie chłopaki mówią, że tak jest. No dobrze, no tu się wszystko jakby sprawdza. Tutaj wszystko jakby działa. Czemu miałoby nie działać? Nic nie cieknie. O, fajnie sobie silnik popracował. No i zobaczymy, co czas pokaże, nie? Rurka nie jest gorąca. Hm. Rurka w ogóle nie jest gorąca, popatrzcie. Myślałem, że to jest gorące, a to jest ole, po prostu gorące od tego, od oleju. Bo olej gorący, a to tutaj jest, yy, myślałem, że rozgrzeje się od tego, nie? To w ogóle nie jest gorące. <clears throat> Doładowanie pokazuje, to jest na razie tylko sztuka wszystko, bo tu będzie filtr ładnie wszystko. I już się robi, produkuje i będzie, i będzie, kurde, i będzie, ja pierdzielę. Także Wojtek będzie miał czym jeździć. No powiem, kurde, jest tu potencjał, jest moc, jest tu moc. Nie ma co mówić, jest moc. Hm. No ale dobra. Kończymy na razie.